Rauch Axis-H EMC+W to rozsiewacz nawozów z hydraulicznym napędem tarcz. Maszyna ta jest również wyposażona w elektroniczny pomiar przepływu masy, tzw. system EMC. Rozsiewacz do pracy wymaga m.in. jednego złącza hydrauliki i jednego tzw. wolnego spływu. Maszyna przed rozpoczęciem pracy musi być wypoziomowana. Służy do tego górne cięgno, które w tym przypadku jest sterowane hydraulicznie, co ułatwia wykonanie ustawień. Aby zrównoważyć nacisk wypełnionego nawozem rozsiewacza na tylną oś ciągnika, na przedni tuz rolnik zakłada 600 kg obciążnik. Następnie rozsiewacz napełniamy nawozem. W tym modelu maszyny mieści się standardowo 1200 litrów, ale dzięki zastosowanym nadstawkom objętość skrzyni została powiększona do 1600 litrów. Dla uzyskania efektu równomiernego rozłożenia nacisku ciągnika na glebę, w oponach musi być stosunkowo niskie ciśnienie powietrza. Aby jednocześnie opony nie utraciły nośności, rolnik sprawdził na wadze najazdowej nacisk tylnej osi ciągnika i zwiększył ciśnienie do wartości 0,9 bara zgodnie z zaleceniami producenta ogumienia. Elektryczne siłowniki sterują elementami dna rozsiewacza, otwierają i zamykają zasuwy rozsiewacza oraz regulują punkt padania nawozu na tarczę. Rozsiewacz Rauch Axis-H 30.1 EMC+W kupił 2 lata temu Artur Barczak, właściciel 116-hektarowego gospodarstwa. On opowie nam, jak przygotować rozsiewacz do pracy.
W pierwszej kolejności zmieniamy rodzaj nawozu, ustawienia nawozu. Z tabeli wcześniej zapamiętanych nawozów wybieramy ten, który będziemy wysiewać o składzie 8, 19, 29. Zatwierdzamy. Ustawiamy dawkę, którą chcemy wysiać. 330 kg na hektar. Zatwierdzamy. Przechodzimy do okna głównego. Uruchamiamy tarcze wysiewające.
W tym momencie trwa kalibracja EMC. Jest pomiar biegu jałowego tarcz w momencie, kiedy nie mają obciążenia nawozem. Z racji tego, że jesteśmy na granicy pola, musimy ustawić wysiew graniczny od lewej strony. W tym momencie obroty lewej tarczy wysiewającej zmniejszyły się z standardowych 900 obrotów na 600 obrotów na minutę. I nieco została skorygowana dawka minus 10% na tej lewej tarczy. I z racji tego, że od prawej strony nie jesteśmy jeszcze na polu, na tym, którym chcielibyśmy ten nawóz wysiewać, prawą stronę na starcie wyłączamy tym przyciskiem. W momencie wysiewania nawozu tutaj mamy ekran pola pokrycia. Będzie widoczne miejsce, gdzie ten nawóz już jest wysiany, a gdzie jest jeszcze do wysiania i będą sumowane hektary wysianego nawozu. W GPS-ie musimy wybrać pole, na którym się znajdujemy. To jest pole o nazwie Falborze. Zatwierdzamy. O, i już jesteśmy gotowi do rozpoczęcia nawożenia.
Dodajmy, że rolnik ustawia rozsiew z lewej strony rozsiewacza tylko w pierwszym przejeździe po uwrociu. Kolejne przejazdy odbywać się będą z rozsiewem realizowanym już na obie tarcze. Rozsiewacz Axis-H EMC plus W to maszyna wyposażona w system EMC. Jego działanie opiera się na prostej zależności. Moment obrotowy tarczy jest wprost proporcjonalny do natężenia przepływu nawozu. Oznacza to, że im większy moment obrotowy będzie zmierzony na tarczy, tym więcej nawozu się przez nią przemieszcza. To z kolei powoduje wzrost ciśnienia w układzie hydraulicznym napędu tarcz. Dzięki temu można bardzo łatwo i z dużą precyzją określić dawkę nawozu. Teraz widać, jakie znaczenie ma praca na szerokich oponach z niskim ciśnieniem. Ciągnik pomimo blisko 10-tonowej masy praktycznie nie zostawia kolejn. Rolnik wykonał pierwszy objazd po obrysie pola, aby wyznaczyć dla GPS-u granicę obsiewanej nawozem działki.
I w tym momencie możemy przełączyć tryb wysiewu automatycznego. W tym momencie rozsiewacz wie, w którym miejscu należy jeszcze wysiewać nawóz, a w którym jest już on wysiany. I sam będzie włączał i wyłączał zasuwy rozsiewacza.
Rolnik pracuje, wykorzystując automatyczny system prowadzenia ciągnika. Służy do tego nakładana elektryczna kierownica. Elementy sterujące w dnie rozsiewacza cały czas regulują stopień otwarcia zasuwy nawozowej oraz punkt padania nawozu na tarczę. System sterujący rozsiewaczem automatycznie zamyka zasuwy na uwrociu i otwiera je po wyjeździe z miejsca już pokrytego nawozem.